Pierwszym etapem rozwoju mowy dziecka jest tak zwany okres melodii, który przypada do pierwszego roku życia. W wieku około drugiego, trzeciego miesiąca do szóstego miesiąca dzieci zaczynają głużyć albo gęgać, czyli wydawać bezwarunkowo sylaby czy też głoski podobne do gi, ki, g. Natomiast około szóstego miesiąca pojawia się gaworzenie, które w przeciwieństwie do głużenia już jest warunkowe i to dzieci naśladują sylaby la, le, lu. Ważne jest, żeby rodzic zwrócił uwagę na to, że dzieci niesłyszące mają wydłużony okres głużenia, ponieważ trwa to nawet do osiemnastego miesiąca życia. I ostatnim etapem, który pojawia się około dwunastego miesiąca bądź jedenastego, są tak zwane echolalia. Już dziecko zaczyna bawić się sylabami i samo powtarza te sylaby, które usłyszy, a czasami nawet całe słowa.